Jak wyświetlić obraz z iPhone'a na telewizorze bądź monitorze w sytuacji, gdy dysponujesz nowszym iPhone'em od linii piętnaście, który zostały już wyposażone w nowy port ładowania U S B C? Za pomocą takiego prostego adaptera U S B C na H D M I, który umożliwia przesyłanie obrazu oraz dźwięku w wysokiej rozdzielczości cztery K w sześćdziesięciu hercach, wyświetlisz właśnie obraz na zewnętrznym źródle sygnału. Kabel jest w oplocie, ma aluminiowe wykończenia, już Ci pokazuję. Po podłączeniu do U S B C w Twoim iPhone'ie, następnie umieszczeniu w porcie H D M I na zewnętrznym źródle sygnału, monitorze bądź telewizorze, uzyskujesz obraz w najwyższej rozdzielczości, bez żadnych adapterów, bez żadnych przejściówek. Wystarczy umieścić w porcie U S B C w Twoim iPhone'ie. I działa w standardzie plug and play. Wpinasz i jest wyświetlana treść w sposób natychmiastowy. Bajka. Za pięćdziesiąt dziewięć złotych Lux Shop Szeligowskiego jeden.